Dzień dobry. Kolejna lekcja geografii. Dzisiaj temat pogoda a klimat. W tym celu proszę otworzyć sobie podręczniki na stronie 102, 103. Ja mam dzisiaj dla Was, zaproponuję Wam dwa ciekawe filmiki, które myślę, że w pełni ten temat Wam przedstawią, rozjaśnią. Ale na początek przypomnę Wam tylko, bo uczyliście się już o pogodzie i klimacie. Pogoda, moi drodzy, to stan atmosfery w danym miejscu, w danej chwili. I określa pogodę wiele składników, do których należą temperatura powietrza, zachmurzenie, opady, osady atmosferyczne, ciśnienie atmosferyczne, kierunek i prędkość wiatru. No i oczywiście te obserwacje pogody i pomiary tych wszystkich składników prowadzi się w stacjach meteorologicznych. Tu właśnie mamy przykład na zdjęciu takiej stacji za pomocą specjalistycznych przyrządów. Pomagają nam dzisiaj już też w tym satelity pogodowe, meteorologiczne. Dzięki tym satelitom coraz dokładniej możemy określać i przewidywać pogodę. Klimat natomiast, moi drodzy, to są warunki pogodowe, które występują na danym obszarze w ciągu roku i muszą powtarzać się w kolejnych latach. I te obserwacje pogody, żeby móc określić klimat, musimy prowadzić przez co najmniej 30 lat. Nieraz jest to nawet 100 lat. I określamy wtedy już klimat, jaki panuje na danym obszarze. Klimat zależy od bardzo wielu czynników. Oczywiście od stopnia nasłonecznienia, czyli od miejsca, w którym znajduje się na Ziemi dany obszar, od rozkładu mórz i oceanów, od prądów morskich, od wysokości nad poziomem morza i rzeźby terenu, od pokrycia terenu. No i niestety jeszcze jest jeden czynnik, który ma niekorzystny wpływ na klimat, to jest działalność człowieka. Przejdziemy teraz do filmu, który Wam pokażę. Film dotyczący właśnie kształtowania się czynników pogodowych. Jeszcze tylko sprawdzę, czy udostępniłam Wam na pewno ekran i dźwięk systemowy. O, proszę bardzo. I przechodzimy do oglądania filmu.
Czym jest pogoda, a czym klimat? Zapewne każdy z Was niejednokrotnie zetknął się z dwoma pojęciami określającymi warunki atmosferyczne, którymi są pogoda i klimat. Niektórzy używają tych pojęć zamiennie. Czy rzeczywiście mają one to samo znaczenie? Aby rozwiać wszelkie wątpliwości, wyjaśnimy oba terminy.
Pogoda jest to aktualny stan atmosfery w danym miejscu o określonym czasie. Elementami tworzącymi pogodę są temperatura powietrza, ciśnienie atmosferyczne, wilgotność, opady i osady atmosferyczne, prędkość i kierunek wiatru, zachmurzenie, natężenie promieniowania słonecznego. Klimat jest to ustalony na podstawie wieloletnich obserwacji charakterystyczny dla danego obszaru ogół zjawisk pogodowych. Opisują go zatem te same elementy, które tworzą pogodę. Różnica jest taka, że odnoszą się one do dłuższych okresów, np. średnia miesięczna temperatura powietrza, średnia roczna wilgotność, średnia liczba dni w roku z opadem. Pogodę i klimat określa się na podstawie pomiarów dokonywanych m.in. na stacjach synoptycznych, meteorologicznych, w obserwatoriach czy na posterunkach meteorologicznych. Teraz już wiesz, na czym polega różnica między pogodą a klimatem. Na kuli ziemskiej klimat jest zróżnicowany. Warto dowiedzieć się, z czego to wynika. Poznajmy więc czynniki kształtujące klimat. Jednym z nich jest szerokość geograficzna. Ilość ciepła, która trafia do atmosfery, zależy od wysokości Słońca nad horyzontem, a to oznacza, że zmienia się ona w zależności od szerokości geograficznej. Im Słońce świeci wyżej w danym miejscu, tym dostarcza więcej ciepła. Dlatego też temperatura w okolicach równika jest znacznie wyższa niż w strefie podbiegunowej. Na ilość ciepła dostarczanego do atmosfery duży wpływ ma też czas dopływu energii słonecznej. W średnich szerokościach geograficznych dłuższe dni podczas lata wpływają na wzrost temperatury, co wynika z dłuższego działania promieni słonecznych. Innym czynnikiem kształtującym klimat jest rozkład lądów i mórz. Lądy nagrzewają się szybciej i szybciej oddają ciepło niż morza i oceany. Proces nagrzewania się podłoża ma wpływ na temperaturę powietrza i powoduje wytworzenie klimatów o cechach morskich lub kontynentalnych. W strefie umiarkowanych szerokości geograficznych dla klimatu morskiego typowa jest duża wilgotność. Lato jest chłodne, a zima łagodna. Klimat kontynentalny w tej strefie jest suchy. Lato jest upalne, a zimy mroźne. Wpływ na klimat ma również wysokość nad poziomem morza. W najniższej warstwie atmosfery, troposferze, temperatura spada wraz z wysokością o 0,6 stopnia Celsjusza na każde 100 metrów. Dlatego też tereny górskie są chłodniejsze od nizinnych, które znajdują się na tych samych szerokościach geograficznych. Wzrost wysokości wiąże się również ze spadkiem ciśnienia atmosferycznego oraz wzrostem opadów.
Różnorodność klimatu wynika także z ukształtowania terenu. Na przykład w Ameryce Północnej południkowy układ gór stanowi przeszkodę dla napływu wilgotnych mas powietrza morskiego. Z tego powodu wewnątrz kontynentu występują niewielkie opady. Jest to zjawisko tzw. cienia opadowego. Z kolei obfite opady odnotowywane są na zachodnich stokach gór. Dzieje się tak na skutek wznoszenia wzdłuż stoków gór wilgotnego powietrza morskiego, które ochładza się, a następnie zawarta w nim para wodna ulega skropleniu. W ten sposób pojawiają się opady. Powietrze, które pokona łańcuch górski, jest suche, zstępuje i szybko się nagrzewa. Na zróżnicowanie temperatury powietrza wpływ ma również ekspozycja stoków. Na półkuli północnej szybciej nagrzewają się stoki południowe, z kolei na południowej stoki północne. Znaczny wpływ na klimat mają również prądy morskie. Ciepłe prądy powodują wzrost temperatury i wilgotności powietrza w pobliżu lądów, które opływają. Zimne prądy morskie powodują ochłodzenie oraz zmniejszenie wilgotności powietrza. Sprawia to, że na lądach znajdujących się w zasięgu ich występowania jest niedostatek opadów. Za przykład mogą posłużyć zimny prąd benguelski, który przyczynił się do powstania pustyni Namib, oraz ciepły prąd północnoatlantycki ocieplający klimat Skandynawii. Na klimat wpływ ma rodzaj podłoża. W tym przypadku największe znaczenie ma jego barwa. Im podłoże jest ciemniejsze, tym szybciej się nagrzewa i dłużej utrzymuje ciepło. Przeciwnie w przypadku podłoża jasnego, np. lodu i śniegu, większość promieniowania słonecznego ulega odbiciu, a ciepło szybko rozprasza się w atmosferze. Ważną rolę odgrywa też pokrycie terenu. Bujna szata roślinna wpływa m.in. na zmniejszenie kontrastów termicznych. Powoduje jednak zwiększenie wilgotności i parowania. Obszary pozbawione roślinności poddane są bardzo dużym wpływom promieniowania słonecznego w ciągu dnia, ale szybko tracą ciepło nocą. Z tego powodu odnotowuje się tam bardzo duże dobowe amplitudy temperatur. Zróżnicowanie klimatu wynika także z działalności człowieka. Rozwój przemysłu, wyrąb lasów, tworzenie sztucznych zbiorników wodnych to skutki działań ludzkich, które wpływają na zmiany warunków klimatycznych. Na przykład w dużych miastach ze względu na gęstą zabudowę oraz emisję ciepła antropogenicznego wilgotność powietrza jest większa, a temperatury wyższe niż na obszarach otaczających. W terenach zabudowanych również wiatr, który jest najczęściej czynnikiem chłodzącym, osiąga niższe prędkości. Informacje o klimacie w danym rejonie najczęściej pokazuje nam klimatogram. Jest to wykres obrazujący cechy klimatu, np. uśrednione wartości opadów i temperatur.
Klimatogramy bywają czasem mylące, ponieważ na niektórych obszarach występują bardzo duże amplitudy temperatury powietrza i opadów, co zafałszowuje prawdziwy obraz klimatu w tym rejonie. Dlatego dla ukazania prawidłowej charakterystyki klimatu konieczne jest dołączenie dodatkowych informacji, np. średnich miesięcznych temperatur maksymalnych oraz minimalnych z analizowanego okresu. Wykres, który teraz widzimy, przedstawia klimat równikowy. Jak wynika z ilustracji, średnia roczna temperatura przekracza 20 stopni Celsjusza i utrzymuje się na podobnym poziomie przez cały rok. Jedynie w sierpniu, wrześniu i październiku jest wyższa. Wynosi wtedy 30 stopni Celsjusza. Średnie miesięczne sumy opadów w tym rejonie są bliskie 180 mm. Najwyższe sumy opadów rejestrowane są w marcu, a następnie stopniowo maleją. W sierpniu odnotowuje się najniższą średnią miesięczną sumę opadów, która wzrasta w kolejnych miesiącach. Kolejny klimatogram prezentuje cechy klimatu polarnego na półkuli północnej. W ciągu całego roku temperatura nie przekracza 0 stopni Celsjusza. Najniższe temperatury, około minus 30 stopni Celsjusza, pojawiają się od grudnia do lutego. Najcieplejsze w tej strefie klimatycznej są miesiące lipiec i sierpień, gdy temperatura jest bliska 0 stopni Celsjusza. Średnie miesięczne sumy opadów nie przekraczają 25 mm. Najwyższe sumy opadów rejestruje się w lipcu, sierpniu, styczniu oraz lutym. Najniższe sumy opadów przypadają w październiku i w marcu. Omówione właśnie klimatogramy prezentują typowe dla danych stref klimatycznych warunki pogodowe. Jednak czasami dochodzi do ich zaburzenia, co określamy mianem anomalii pogodowych. Przykładami mogą być fale upałów, powodzie czy susze. Każde z wymienionych zjawisk jest następstwem zmiany poszczególnych elementów klimatu, wysokich lub niskich temperatur, nadmiernych opadów lub ich braku. Nagłe zmiany pogody mogą mieć wpływ na nasze samopoczucie. Taką zależność określa się mianem meteoropatii. Gwałtowne zmiany ciśnienia są niebezpieczne dla zdrowia, zwłaszcza gdy ciśnienie spada. Badania pokazują, że takie warunki wpływają na zwiększenie ilości zawałów serca. Wśród parametrów pogodotwórczych mających duży wpływ na samopoczucie jest też temperatura. Jej wzrost powoduje, że nasze ciało zaczyna się pocić, oddech jest płytszy, w wyniku czego jesteśmy bardziej zmęczeni i poddenerwowani. Pomiary wartości oraz obserwacje poszczególnych elementów pogody dokonywane są m.in. na stacjach meteorologicznych. Odbywa się to w specjalnie dostosowanych miejscach nazywanych ogródkami meteorologicznymi. Aktualne stany pogody sprawdzane są codziennie o tych samych porach.
Pomiarów możemy dokonać między innymi za pomocą wilgotnościomierzy mierzących wilgotność względną powietrza, termometrów informujących o temperaturze, barometru rtęciowego wskazującego wartość ciśnienia atmosferycznego, wiatromierza, który wykazuje prędkość i kierunek wiatru, heliografu informującego o liczbie godzin słonecznych w ciągu doby, deszczomierza mierzącego wielkość opadów, naszego wzroku, za pomocą którego określany jest aktualny stopień zachmurzenia. To właśnie dzięki danym, które rejestrowane są na stacjach meteorologicznych, jesteśmy w stanie poznać klimat każdego miejsca na Ziemi.
Jak widzieliście w tym filmie, określenie klimatu nie jest łatwe, wymaga bardzo wielu obserwacji, użycia bardzo wielu urządzeń. Widzieliście też, jak zgubny wpływ na klimat może mieć ta szkodliwa działalność człowieka. Mogliście też zobaczyć, że klimat wpływa również na nasze życie i te zmienne warunki pogodowe szczególnie odczuwają ludzie, o których mówimy, że są meteopatami. Oni też mogą odczuwać te zmienności klimatyczne, właśnie mogą powodować bóle głowy, spadek lub wzrost ciśnienia krwi. Więc klimat jest bardzo ważny i bardzo ważne też jest właśnie umiejętne określenie klimatu na danym obszarze. Proszę, teraz przejdziemy do podręcznika. Proszę zobaczyć, w podręczniku mamy taki klimatogram. Tu też na filmie widzieliście, że tworzy się takie klimatogramy. Tu mamy klimatogram przedstawiający opady i temperatury w Warszawie w poszczególnych miesiącach. Za pomocą wykresu słupkowego zaznaczone są tu opady, za pomocą wykresu liniowego mamy zaznaczoną temperaturę. Jak przeczytać taki klimatogram? Jest to bardzo proste. Proszę zobaczyć, należy znaleźć na punkt znajdujący się najwyżej na linii obrazującej zmiany temperatury powietrza, odczytać wartość temperatury odpowiadającej temu punktowi, następnie wykorzystać podziałkę z lewej strony wykresu. Później należy odczytać z osi poziomej, w którym miesiącu zanotowano taką temperaturę. No i tu wynika oczywiście, że był to miesiąc lipiec. W taki sam sposób możemy odczytać najniższą wartość temperatury i podać nazwę miesiąca. Widzieliście też tam i było poruszone pojęcie amplitudy. To jest średnia roczna amplituda temperatury powietrza, czyli różnica między średnią temperaturą powietrza w najcieplejszym i najzimniejszym miesiącu. I teraz zobaczcie, jak to można obliczyć z klimatogramu dla miasta Oslo. Do najwyższej temperatury powietrza, czyli 15,5 stopnia Celsjusza, od tej temperatury, przepraszam, odejmujemy minus 7 stopni Celsjusza. Ponieważ tu mamy minus i minus po nawiasie, to nam daje plus, więc do 15,5 stopnia dodajemy 7 i amplituda, czyli średnia roczna temperatura powietrza, czyli ta różnica między średnią temperaturą w najcieplejszym miesiącu i najzimniejszym, wynosi tu dla miasta Oslo 22,5 stopnia Celsjusza. Możemy również, słuchajcie, obliczać średnią roczną temperaturę powietrza i roczną sumę opadów. Tu mamy tabelę również dla Oslo, w której mamy zaznaczone temperatury średnie z wszystkich miesiąców w ciągu roku i również średnie sumy opadów w ciągu miesiąca, w każdym miesiącu w roku. Jak chcemy obliczyć temperaturę, dodajemy do siebie te wartości wszystkich temperatur, a następnie otrzymany wynik dzielimy przez ilość miesięcy, czyli przez 12. Średnia temperatura dla Oslo wyszła nam 3,97 stopnia Celsjusza. W ten sam sposób obliczamy średnie opady, dodajemy wartość wszystkich opadów z poszczególnych miesięcy, dzielimy przez 12 i wychodzi nam średni opad, średnie opady w ciągu roku dla tego miejsca. Proszę zwrócić uwagę na stronie 106 i 107, że zróżnicowanie temperatur powietrza i opadów na Ziemi jest bardzo duże. I zwróćcie teraz uwagę, że na podstawie tej mapki możemy zobaczyć, gdzie występuje najniższa średnia roczna temperatura. Tutaj oczywiście widać, że to jest w okolicach biegunów. Najwyższa z kolei średnia roczna temperatura powietrza występuje między zwrotnikami, to jest ten najciemniejszy kolor. Najniższe z kolei roczne sumy opadów odnotowuje się w okolicach zwrotników, to są te takie jasne tereny, a najwyższe roczne występują w okolicach równika, czyli to są te takie ciemno-niebieskie obszary. Dzięki właśnie takim mapom możemy szybko zorientować się, jaki mniej więcej w danym obszarze panuje klimat na Ziemi. Oczywiście do tego tematu dołączę Wam w dzienniku instrukcję. Wyślę Wam też link, na którym oglądaliście film, a dla chętnych jeszcze jeden, w którym będziecie mogli obejrzeć sobie, jak globalnie działalność człowieka może zmienić klimat na przykładzie właśnie globalnego ocieplenia klimatu na Ziemi. Do zobaczenia, kochani, na następnej lekcji geografii.